W maju kompleks górskich ścieżek rowerowych Enduro Trails w Bielsku Białej już działa. W zdrowym ciele zdrowy duch i odwrotnie. Najlepszy sposób na koronawirusową depresję to aktywny wypoczynek na świeżym powietrzu. W tym programie Ekolupa skupimy się na tym zdrowym, ekologicznym sposobie przemieszczania się na kółkach. Niekoniecznie dwóch, ale o tym za chwilę. W bielskich lasach jeździliśmy na rowerach już w zamierzchłych latach dziewięćdziesiątych. Wtedy jeszcze nikt nie wpadł na pomysł amortyzacji. Materiał z dziewięćdziesiątego ósmego roku.
W niedzielę dwudziestego siódmego września przy pięknej pogodzie na zboczach góry Gaiki w dzielnicy Lipnik w okolicach amfiteatru odbyły się drugie Grand Prix Bielsko-Bialskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w wyścigach na rowerach górskich. Organizatorzy, to znaczy wspomniany Bebosir oraz Stowarzyszenie Lipnik, do udziału w zawodach zaprosiło amatorów kolarstwa górskiego i przełajowego. Trasa była dość trudna, biegnąca po dróżkach, wybojach, zjazdach i podjazdach. Jedno okrążenie liczyło dwa tysiące sześćset metrów. Uczestników podzielono na sześć grup wiekowych.
Od tamtych zawodów zmieniło się wiele. Amortyzacja w rowerach, nowe dyscypliny sportu, leśne ścieżki, pomysłowe kamery przypinane do kasków. Nie mówiąc już o rowerach elektrycznych, których ostatnio w lesie coraz więcej. Ale niewielu z nas wie, że w lesie w Mikuszowicach kiedyś królował inny sposób przemieszczania się za pomocą kółek.
Na asfaltowym torze saneczkowym w Mikuszowicach na Błoniach odbyły się zawody na sankorolkach. W zawodach wystąpiły ekipy ze Szczyrku, Gorzowa Wielkopolskiego, Pszczyny, Bielska Białej oraz z Czech i Słowacji. Przejazd zawodnika po czterystumetrowej rynnie wynosi około dwudziestu sześciu do dwudziestu ośmiu sekund. O sukcesie decyduje dynamiczny start, optymalne ułożenie ciała w czasie pokonywania licznych zakrętów oraz doprowadzenie pojazdu do maksymalnej prędkości. Wystąpiło pięćdziesięciu ośmiu zawodników i zawodniczek, a oto zwyci-, zwycięzcy w poszczególnych kategoriach wiekowych.
Bardzo wielu kolarzy górskich można spotkać na ulicach Bielska Białej, ale wciąż większość rowerzystów przemieszcza się tradycyjnym rowerem. Pytanie, czy system drogowy nadąża za rowerowym boomem.
Ogólnie jest fajnie, tak?
Tak. Mhm. Można by było trochę rozbudować w stronę, nie wiem, e, Sarniego Stoku, centrum handlowego na przykład, nie?
E,
Bo przy dworcu i tak dalej jest trochę lipa z tym.
No jest nieźle, ale mogło być lepiej jeszcze. Żeby było więcej, żeby można było odjechać od miasta i, i po prostu no, troszeczkę się poruszać, nie?
Okej. A korzystacie może z wypożyczalni rowerów miejskich?
Nie, ja mam swój, jeżdżę na swoim.
Nie, ja mam swój.
Ja na swoim rowerze jeżdżę, nie mam co wypożyczać.
E, senator Staniszewskiej, bo o nią mi chodziło, uciekło mi to, to nazwisko z głowy. E, ona się przyczyniła do tego, e, do wprowadzenia właśnie, to była jej inicjatywa. Jak byłem na wczasach w Gdańsku, to tam też była ta inicjatywa ścieżek rowerowych i między innymi pani Staniszewska też i w Gdańsku tam te ścieżki rowerowe inicjowała, żeby można ich było i tam rozwijała ten, ten projekt.
No, brakuje, brakuje.
Brakuje.
Wybudowali Żywiecką, na której nie ma ścieżki rowerowej, podstawa, szeroki pas przez środek,
E, brakuje takich ścieżek, które by łączyły e, Bielsko, e, przejazd e, do Szczyrku, do Jaworza, do Komorowice i tak dalej, e, bo ścieżki urywają się w pewnym momencie i nie ma. Na przykład tutaj w Wapiennicy jedziemy ścieżką rowerową, jest przejście dla pieszych, wjazd do lasu i znak koniec ścieżki rowerowej.
zakaz wjazdu roweru.
Tak, raczej od, od rynek do lotniska. Może być lepiej.
Zrobimy teraz test. Czy pożyczonym rowerem miejskim da się jechać i przede wszystkim czy da się dojechać ścieżką rowerową, powiedzmy ze stacji Złote Łany do stacji Ratusz. Jechać się da, choć rower bez amortyzacji nie lubi dziur i krawężników. Póki co trzymam się ścieżki rowerowej, nawet dość równej, miejscami nowiutkiej. Czasami ścieżka jest zrobiona powiedzmy bardziej na papierze. No i niestety mamy kilkanaście metrów bez ścieżki. W parku Włókniarzy ścieżka pieszo-rowerowa prosi się o remont. Wciąż trzymam się rowerowej ścieżki, a po drodze spotykam wielu kolarzy.
I tym sposobem dojeżdżam ze Złotych Łanów do ratusza, bezpiecznym rowerowym traktem. Jak to mówili wcześniej uczestnicy sondy, jest dobrze, ale może być lepiej. Koronawirus spowodował niespotykany boom na rowery, a także na pojazdy elektryczne typu hulajnogi. Wygląda na to, że powoli także system komunikacyjny zmienia się, uwzględniając nasze nowe preferencje. A teraz w programie Ekolupa przechodzimy do innego tematu. Poznajcie akcję Zielona Ręka. Świat wokół nas pędzi w zawrotnym tempie, w każdym razie do niedawna jeszcze pędził. Zawrotne tempo wyzwala zmiany, niektóre korzystne, ale wiele niekorzystnych. Ludzie podejmują inicjatywy mające na celu złagodzenie skutków tych negatywnych zmian. Jedną z takich inicjatyw jest Zielona Ręka, program stworzony przez Fundację Ekologiczną Arka.
Zielona Ręka to y, największy program aktywnej edukacji ekologicznej, y, który jest realizowany w Polsce. Ponad pięćset tysięcy uczestników, czyli naprawdę ogromna ilość, ale Zielona Ręka to także taki, mamy nadzieję, bardzo za niedługo rozpoznawalny znak ekologiczny zaprojektowany przez Małgosię Rozenau. Znak takich naszych wspólnych działań po to, żeby tą ziemię ratować, bo, bo wszystko wskazuje na to, że czeka nas katastrofa klimatyczna i, i z tym związanych będzie mnóstwo rzeczy, które dotkną wszystkich właściwie obszarów naszego życia. Program Zielona Ręka jest odpowiedzią na to, co się dzieje na świecie, bo wszyscy z nas wiemy, że jest mnóstwo raportów, różnych opracowań naukowych mówiących o kryzysie klimatycznym. Ale nie musimy tak naprawdę już czytać raportów, wystarczy jak uważnie wokół siebie się rozglądniemy. Faktycznie to, co się dzieje, nie jest czymś normalnym. Za chwilę czeka nas ogromna susza, jest mnóstwo gwałtownych zjawisk pogodowych. Coś się niedobrego dzieje. Program Zielona Ręka jest skonstruowany tak, że chcemy prowadzić proste, wymierne działania ekologiczne, czyli będziemy sadzić drzewa, sprzątać tereny przyrodnicze, dbać o bioróżnorodność, czy też zachęcać ludzi do tego, żeby jedli po prostu mniej mięsa, bo okazuje się, że to ma bardzo duże znaczenie dla tego, co się dzieje z klimatem na świecie. I zachęcamy do tego do głównie szkoły, szkoły, przedszkola, ale Także każdy z nas się może w ten program włączyć. Jak teraz obserwujemy sytuację na przykład związaną z zakazem wstępu do, do lasu, który był ustanowiony, to okazuje się, że jak coś nam się odbiera, to wtedy to doceniamy. Wtedy po prostu mnóstwo ludzi protestowało, nie zgadzając się z tym zakazem. I teraz pomyślmy, że nie mamy dostępu do czystego powietrza, do, do zdrowej żywności, do, do czystej wody. Wtedy tak naprawdę docenimy to, dlaczego po prostu tą, tą, tą ziemię powinniśmy ratować, no, dla nas i dla naszych dzieci i dla naszych wnuków. To, to jest jedyne tak naprawdę, co powinniśmy teraz robić. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy na stronę programu zielona ręka kropka p l, także na nasz profil na, na Facebooku. I dla nas jedna ważna informacja, to, to nie jest tak, że to jest nasz program, to, to ma być nas, nasz wspólny program, więc jeżeli macie jakieś pomysły, sugestie, chcecie się włączyć, ale także macie coś fajnego, co, co chcecie nam zaproponować do działania, to po prostu wszystkich serdecznie zapraszamy.